Witam serdecznie w drugiej części odcinka. Czy dam radę Realem Madryt wygrać Ligę Mistrzów w każdej FIFIE? Z tej strony Sportofutbolowski. Witam serdecznie. Jak widać, nie wygraliśmy dwóch sezonów, teraz trzeci sezon. Ostatnia remis z Legią Warszawa 1-1. Kto oglądał, ten wie. Zapraszam na pierwszą część odcinka, żeby nie było spoilerów. A teraz zaczynamy z trzecią kolejką sezonu 16-17. Mecz Realu z Borussią Dortmund. Zobaczymy, czy się to uda wygrać. I się udało wygrać 1-0 pewnie po bramce Cristiano Ronaldo, CR7. Nie zawiódł. Gramy teraz z Legią Santiago Bernabeu, która ma 2 punkty, a my mamy punktów 7, więc jak Legia to jest jakaś sensacyjnie wygra, to może być na miejscu drugim, więc ciekawa sytuacja, ale Real jest faworytem w tym meczu i pewnie wygrywa 4-0. W prawdziwym życiu było 5-1, ale tutaj 4-0 i dwie bramki Rodrigueza w Madrycie. Mecz ze Sportingiem Lizbona w Lizbonie, mecz piąta kolejka, 1-1 remisujemy w Lizbonie z byłym klubem Ronaldo. Identyczna sytuacja, Legia gra o awans do Ligi Europy w meczu ze Sportingiem, a my gramy o pierwsze miejsce z Borussią Dortmund. Czy to się uda? Zobaczymy, gramy w Dortmundzie, więc to nie jest łatwe zadanie. Uwaga! 2-2, a więc te pierwsze miejsce jest nasze. Ajajajajaj, nie ma tutaj déjà vu. Sporting wygrywa z Legią. No i nasz kat sprzed 2 lat, Juventus. Nawet się zrymowała, proszę państwa. Tak, tak, tym razem w 1/8 finału, wtedy to było w półfinale, kiedy Real przegrał z Juventusem, teraz pierwszy mecz na wyjeździe w Turynie. Przegrywamy, więc jesteśmy na musiku. By jeszcze próbował ratować Gareth Bale. Przypominam, że Real z Juventusem się zmierzył w finale w 17 roku, a teraz się już w 1/8 finału. Zobaczymy, czy Real to odrobi na Santiago Bernabeu. I niestety, ale zabrakło tutaj delikatnie szczęścia. Jednej bramki zabrakło. A Ligę Mistrzów wygrał Bayern Monachium, tak samo jak 2 lata temu. I Juventus z nimi odpadł, XD. Jesteśmy w FIFA 18, gdzie Real Madryt w sezonie 17-18 grał w grupie z Borussią Kopenhaga, z APOEL-em i Sportingiem, ale za APOEL z Kopenhaga, bo APOEL Nikozja w FIFA 18 nie ma. Bardzo identyczna grupa jak rok wcześniej, ale tym razem oprócz zamiast Legii jest właśnie ta Kopenhaga. Pierwszy mecz z Kopenhagą, uwaga. To jest ostatni sezon w Cristiano Ronaldo w Realu Madryt, więc niech ten last dance Ronaldo w Realu będzie zakończony sukcesem i Pucharem Mistrzów. Zobaczymy. Ronaldo z bramką, 2-0, Real Kopenhaga. Brawo.
Drugi mecz ze Sportingiem, który zremisował z Borussią Dortmund, a my gramy teraz na wyjeździe w Lizbonie. Czy będzie tutaj wygrana tak samo jak rok wcześniej? 3-1 wygrywamy tym razem tutaj w Lizbonie. Brawo! Pewne zwycięstwo. Teraz potencjalny bój o pierwsze miejsce. Będzie tutaj wygrana, jest wygrana. 3-2. Pięknie, pięknie Real. Ciekawa sytuacja, bo Borussia ma tutaj 4 punkty. My gramy teraz o pewne już pierwsze miejsce w grupie. Real Sporting. Zobaczymy, czy Ronaldo coś strzeli, ale Ronaldo tutaj dobił Sporting, ale potem też Silva próbował ten wynik ratować, ale ostatecznie 2-1 Real wygrywa ze Sportingiem. Brawo, 14 punktów. Kopenhaga zaskakuje wszystkich. Ale czy w tym meczu zaskoczy Real Madryt tutaj w Kopenhadze na Parken? Zobaczymy. Czy tutaj ta kopenhacka publiczność powoduje to, że Real Madryt przegra, ale jednak nie. Bale z dubletem i Real 2, 15 punktów. Pięknie. Mecz o to, żeby zakończyć się kompletem punktów tą fazę grupową. Trudny mecz, ale jest remis, a więc 16 punktów. Aubameyang tutaj uratował Borussię Dortmund. Więc ciekawie, ciekawie. No i szalenie trudny rywal. O kurde, 2-1 wygrali z Bayernem, ale szalenie trudny rywal czeka nas w 1/8 finału, ponieważ gramy z United, który, przypominam, że wygrał Ligę Europy w 17 roku. Czyli w roku, gdy ta FIFA powstawała, więc to jest rywal mocny i musimy naprawdę się skoncentrować, ale szlanie w pierwszym meczu w Manchesterze. No, Trafford 2-0, Mata i Marshall, nie ten Mata oczywiście, raper, ale Mata, który strzelał piękne bramki, gra do dzisiaj piłkę, co ciekawe. A teraz nas tutaj katuje dwoma bramkami razem z Antonim Matrajem. Z Martialem, przepraszam. Czy to będzie ostatni mecz Cristiano Ronaldo w barwach Realu w Lidze Mistrzów? Teraz się przekonamy, oby nie. Gramy na Santiago Bernabeu, więc jest przewaga publiczności naszej. Czy to odrobimy? A już myślałem, wziąłem dwójkę, ale jednak ta dwójka też po stronie United i odpadamy znowu na etapie 1/8 finału z kolejnym mocnym klubem. No kiedy tę Ligę Mistrzów w końcu wygramy? No i te United wygrywa Ligę Mistrzów. Po karnym z Barceloną. Bardzo ciekawa sytuacja. Jesteśmy w FIFA 19, czyli pierwsza gra, w której nie musieliśmy tworzyć trybu kariery, żeby grać w Lidze Mistrzów. Gramy z Romą, Wiktorią Pilzno i CSKA Moskwa, więc grupa teoretycznie łatwa, ale gramy bez Cristiano Ronaldo już. Więc musimy sobie poradzić właśnie bez niego.
Skład mamy taki: Benzema, Isco, Bale, Kroos, Modric, Casemiro. Oprócz Ronaldo skład się prawie nie zmienił. Jest Lucas Vazquez, który potrafi też biegać, ale zobaczymy, czy tutaj Real wygra z Romą. Pierwszy mecz na Santiago Bernabeu, hat-trick Benzemy, pięknie. Pewne zwycięstwo. Drugi mecz CSKA Moskwa. To szybko bardzo zleci, bo to sama Liga Mistrzów i zobaczymy, czy Real to wygra, przegrywa ten mecz CSKA, ależ to jest kompromitująca porażka w Moskwie. Teraz Wiktoria Pilzno. Mecz, który no powinni wygrać Królewscy, pewnie. Mistrzowie Czech obecni, którzy wrócili po latach do Ligi Mistrzów. Bale z dwoma bramkami, 4-0, pewnie. Rewanż z Wiktorią Pilzno na czeskim terenie. Ale wygrywamy, Marcelo bohaterem, pięknie. Mamy miejsce pierwsze. Gramy na Stadio Olimpico, pierwsze miejsce w grupie. Asensio, Isco, Bale, skupcie się. Dzeko gra jeszcze, było jeszcze w Romie, więc bardzo ciekawa sytuacja. Wygrywamy, Marcelo znowu bohaterem, no drugi raz z rzędu zostaje bohaterem meczu. Marcelo, jesteś wielki. Ostatnia kolejka Ligi Mistrzów, fazy grupowej Ligi Mistrzów, CSKA Moskwa 4-0. Ale jest pięknie. No na to coś tam osiągnięcie za to, wow. 1/8 finału, rywal. Wtedy był Ajax Amsterdam naprawdę, ale teraz gramy z Galatasaray w fazie pucharowej Ligi Mistrzów. 1/8 finału, mecz w Stambule, remis Marcelo. Znowu strzela bramkę, ale tym razem może nie jest głównym bohaterem, ale jednak na wagę tego remisu może być takim małym bohaterem. Benzema liderem strzelców i Bale na trzecim miejscu, więc kapitalna wiadomość. Możemy być zaraz w ćwierćfinale. Trafiliśmy na zdecydowanie gorszego rywala, to już nie jest United czy Juventus. To jest Galatasaray, które pewnie ogrywamy 3-0. I gramy w ćwierćfinale już. Pięknie. Ale rywal w ćwierćfinale jest już naprawdę piekielnie mocny, który, no przypominam, ograł Napoli. Czyli też mocnego rywala, to drużyna, która jest faworytem w tym meczu pierwszym, mi się tak wydaje. Jest Aguero jeszcze, jest Sterling, jest De Bruyne, ale Bale w pierwszej minucie! To była bramkę i ten mecz się zakończy naszym zwycięstwem. 2-0 i potem 2-1 Gündogan. Brawo Real! Teraz Manchester City. Mecz rewanżowy na Santiago Bernabeu. 2-0, jak jest, mamy półfinał. Asensio i Bale bohaterami.
Z Atletico Madryt, teraz derby Madrytu w półfinale. Nas czekają Isco, Benzema i Bale. To ta trójka chyba bez Ronaldo sobie radzimy lepiej. Wydawało się, że z Ronaldo będzie łatwiej, ale tymczasem wygrywamy tutaj na Stadio Metropolitano z Atletico Madryt i chyba będzie finał. Jeżeli teraz nic tutaj nie zawalą królewscy na własnym terenie. Costa próbował ratować, ale tak jest, finał Ligi Mistrzów wygrana w dwumeczu z Atletico i gramy z El Clasico w finale. Ależ to będzie meczycho w wielkim finale, no co będzie wielki finał. Messi, Suarez, Coutinho. Oni jeszcze mają te trio, mają Messiego, ale Barcelona prowadzi w tym finale. To czy tutaj Real sięgnie po pierwsze trofeum? 23 minuta, 27. Zobaczymy, co teraz się tutaj wydarzy. Czy Real wyrówna? Piqué, Benzema, jest remis, a więc El Clasico jest 1-1, ale Suarez, ależ odpowiedź bardzo szybka. Do końca 25 minut, co wygra Ligę Mistrzów? Benzema teraz chyba z główki strzelił po pięknej środkowaniu. Uwaga, dogrywka, a więc wielkie emocje nas czekają w tym El Clasicowym finale. 3-2! Bale! Jest! Mamy to w końcu! Wygrałem pierwszy raz Ligę Mistrzów w tym odcinku. Real sobie dopisuje pierwsze trofeum i to w El Clasico w wielkim finale. Ależ to był finał! Bale królem strzelców, a my w końcu wygramy Ligę Mistrzów. Real jako w końcu w roli obrońcy tytułu. Real gra w grupie z Brugią, Galatasaray i PSG w sezonie 19-20. Ciekawy to będzie sezon. Zobaczymy, czy Real po raz drugi z rzędu wygra Ligę Mistrzów. Znowu bez Ronaldo. Normalnie rok covidowy, ale teraz zaczynamy przy pełnych trybunach PSG Real Madryt. No taktyki bardzo równe. Po raz pierwszy sezon z Viniciusem w zespole i ten mecz się kończy naszym remisem. Mbappé i Benzema strzelcami bramek. I teraz mecz z Brugią. Niełatwo mawnie tutaj nie będzie, ale zobaczymy. No to od razu koniec meczu jest Rodrigo, Rani, Rodrigo, dwie bramki. Nasz Rodrigo i Vinicius już byli w tej FIFIE, więc nowe postacie mamy. Drugie miejsce, pierwsze miejsce w grupie. Gramy teraz Galatasaray w Stambule. 1-0, Bale bohaterem, mamy to. 2-0, Bale i Benzema, a więc gramy jak na razie bezbłędnie w obronie. Teraz mecz z Real PSG, z tym bardzo potężnym, z Neymarem i Mbappé. Tutaj remisujemy, Vinicius bohaterem, także tutaj ważne zwycięstwo PSG. To mamy, w tej FIFA było mocne, bardzo mocne, a mimo wszystko możemy mieć pierwsze miejsce w tej trudnej grupie.
I tak samo się dzieje, Vinicius znowu jest wielki, dwie bramki z Brugią. Ostatnia była już kolejka, tak. Jest faza pucharowa już. W 1/8 finału, ojeju, Milik ma 7 bramek, wow, nawet lepszy od Ronaldo, co jest? Milik wicekrólem strzelców Ligi Mistrzów. Ale gramy z Atalantą w 1/8. Mecz trudny, ale no Atalanta, jak Atalanta. To był ich pierwszy sezon, który tak dobrze grali za czasów pandemii koronawirusa. Tutaj są jednak pełne trybuny, sobie tak wyobraźcie. Ale my ich deklasujemy na ich terenie, 3-0, pewnie. Teraz rewanż. 4-1, Benzema, ależ my gramy jak Galacticos. Chyba będzie drugie trofeum, tak mi się wydaje. Teraz mecz z BVB. Czy będzie drugie trofeum w tym odcinku? No to się okaże, ale jest Benzema. Myślę, że to pewnie wygramy ten mecz. Borussia nie była wtedy mocna w tych czasach. Lewandowski wyszedł na Króla Strzelców Ligi Mistrzów. I ciekawi mnie, a jest wygrana, jest półfinał. Pro formalność już Milik spadł, ale Lewandowski za to jest liderem. Półfinał z Liverpoolem. Więc mocnym bardzo Liverpoolem, ale zobaczymy, czy tutaj damy radę. Ajej, tutaj Liverpool pokazał swoją klasę. Chyba Liverpool w tym czasie był mocniejszy od Realu. Tak mi się wydaje i musimy gonić i odrobić straty w meczu wyjazdowym. Na Anfield się nie udało, no i Liverpool w finale niestety. Więc nie będzie drugiego trofea z rzędu. A finał Barcelona-Liverpool był. Nie wiem, kto wygrał, bo tutaj nie pokażę tego. To już jest nowoczesność, nowoczesność. Gramy w grupie z Interem Mediolan. Sezon 2-2, 2-0, 2-1, czyli... Ojeju, co my tutaj mamy? Chyba to, nie? Mi się wydaje, no już mogę tutaj to zrobić. Ile średniaków tam było nawet, o kurde. Bardzo dziwny tryb, tutaj już nie ma takiej bezpośredniej symulacji, ja mogę po prostu szybką symulację zrobić tutaj, już to w FIFA 21 to właśnie wchodzi w grę. Ronaldo! Co kurwa? Czekaj, co ja tutaj odwaliłem? Nie było tematu, bo ja po prostu sobie kiedyś co grałem w tą grę, ale już dobra, jak już to zostało, to tak będzie, to 21, więc zobaczymy, czy się uda nam wygrać. 4-2, Szachtarem Donieck. Wygrywamy pewnie drugi mecz. No a przegrywamy ten mecz z Interem, co ciekawe, więc tutaj Real nie jest taki najlepszy. Rewanż z Interem Mediolan, no tutaj ciekawie się zapowiada. Remisujemy, więc chyba nie wiem, tutaj pierwsze miejsce nawet będzie w tej grupie. Jesteśmy liderem, ale tutaj musimy pokonać Gladbach.
FIFIE, no tutaj mamy kłopoty z Borussią Mönchengladbach, moi drodzy. I kłopoty, kłopoty Realu. Chociaż cały czas mamy pierwsze miejsce, co ciekawe, ale możemy nawet odpaść, jeżeli teraz byśmy takim cudem przegrali tutaj na Donbass Arenie. I przegrywamy! Ronaldo i Adriano bohaterem. Co tam się stało, moi drodzy?